Słuchajcie, jeżeli chcecie mieć przy sobie, czy też panie w torebce, tani, podręczny gadżet do samoobrony, proszę bardzo, kilka złotych, nóż do tapet. I uwaga, zawsze może być formuła, kiedy walczysz o życie, formuła wojskowa, to ostrze też jest tutaj. Ale uwaga, wystarczająco w samoobronie, wystarczająco możemy zadać jedną czy drugą powierzchnią. Ta powierzchnia jest nawet tutaj lekko ostra, jak widzicie, ma to swój efekt. Zwiększa siłę uderzenia, szczególnie u pań, w zależności gdzie trafiamy. Ci, którzy trenują, mogą to wykorzystać jako wzmocnienie pięści. Raz i teraz zadanie uderzenia. Pięknie pracuje tutaj, wzmacnia pięść, więc ta pięść jest idealnie utwardzona i możemy zadać uderzenie i na przykład poprawić. Czy też z drugiej strony zadać uderzenie raz i wejść uderzeniem młotkowym. Także jak widzicie, pełen profesjonalizm z gadżetem za kilka złotych. Niech moc będzie z Wami, bo ze mną już jest.